Fendt 300 Vario czwartej generacji, czyli S4, przypomina bardziej większe modele tej marki ciągników niż swojego poprzednika. Pod maskę nowej serii Fendtów 300 trafił silnik AGCO Power 44 AWF HD o pojemności 4,4 litra zamiast poprzednio montowanej jednostki napędowej Deutz o pojemności 4,1 litra. Nowa jednostka oznacza również nowy pakiet chłodnic, który otwiera się jednym tylko zatrzaskiem.
Skrojone inaczej.
W nowej serii Fendtów 300, tak jak w poprzedniej serii, nie ma najmniejszego problemu z podłączeniem ładowacza czołowego dzięki bocznym wyjściom hydraulicznym.
To miało sens.
Ładowacz cargo, który możemy zamontować na ciągniku Fendt 300 Vario, może mieć funkcję ważenia. Dzięki temu możemy dokładnie wiedzieć, jaką wagę ma bela chwytana przez nas za pomocą chwytaka, bądź ile zboża w kilogramach załadowaliśmy właśnie do łyżki.
To jest wartość docelową, czyli w tym przypadku 20 ton. No i aktualny ciężar, to nie ważyliśmy, no to jest po prostu 0, nie? Można sobie tą wartość zapisać albo usunąć, nie? I ona wtedy jest wyświetlana tutaj, nie? Z tego pierwszego.
Kabina nowej serii Fendtów 300 Vario jest taka sama jak w serii 500, dlatego jest w niej dużo miejsca, a podłokietnik i prawa konsola jest taka sama w wersji Power, jak i Profi. Różnią się one tylko wielkością oraz rozbudowaniem joysticka. W wersji Power ciągników Fendt 300 Vario mamy joystick nieco mniej rozbudowany, niemniej jego funkcje dotyczące układu jezdnego są identyczne jak w joystickach bardziej rozbudowanych. Tak samo intuicyjnie operujemy zmianą kierunku jazdy, ruszaniem czy zatrzymywaniem ciągnika bez dotykania sprzęgła czy pedału hamulca.
Za pomocą joysticka intuicyjnymi ruchami, czyli klikając do siebie, możemy zmienić kierunek jazdy, natomiast jeżeli klikniemy od siebie, załączymy tempomat.
Tempomat mamy ustawiony joystickiem w prawo, tylko ruszyć. I można tak już.
W nowej generacji z poprzednika została obsługa hydrauliki za pomocą dźwigni krzyżowej umieszczonej poniżej podłokietnika. Do obsługi dźwigni krzyżowej nie potrzeba dużej siły. Działa ona płynnie i swobodnie, a w przypadku narzędzi, gdzie mamy więcej niż jedną funkcję, tak jak w pługu, możemy dwoma funkcjami sterować jedną dźwignią.
Taka susza.
Do płynnej regulacji tylnego tuz podczas pracy obok joysticka pojawiły się trzy potencjometry wysokości podnoszenia, szybkości ruchu oraz sposobu działania ramion podnośnika. Udźwig tylnego tuz nie zmienił się w stosunku do poprzedniej serii i wynosi prawie 6 ton, jednak mamy regulowane pod względem wydatku zawory. Jedną z ciekawszych nowinek w nowej serii Fendtów 300 są dwustrefowe lusterka, które na pewno zwiększą znacznie nasz kąt widzenia.